Cześć, siemanko, jestem Jasiek. Dzisiaj gramy w Fortnite'a i zrobimy zadanie, myślę na czym? Na naparzance czy... No bo na solo nie będziemy chyba robić, ale może zagramy sobie solo. Dobra, to spróbuję, to zagramy sobie na solo, zobaczymy, jak nam wyjdzie. A i nie wiem, czy wiecie, jakie jest zadanie. Oczywiście zrobimy to zadanie, co nie? I potem po prostu... A potem zagramy może sobie jakieś kilka gierek jeszcze w solo. No to patrz, a ja nawet... Dobra, zagramy sobie tą gierkę, bo nawet nie zauważyłem. Dobra. Może na kolejnej grze zrobimy to zadanie, żeby było... No, na kolejnej grze sobie zrobimy to zadanie. Bo naprawdę przy wczytywaniu to jest według mnie trudne do zobaczenia. Aha. Dobra. Myślę, że polecimy sobie na jakiś domek tutaj. O Boże! Tak patrzę teraz na moje FPS-y i takie... Co? Wy będziecie przecież i tak widzieć, ale te FPS-y tak... Tak... Łej. Ale jakoś tam się da grać, no. Nie powiem, że to jest najlepiej, jak tylko się dało. Ale wy będziecie widzieć, jakie są lagi chyba. A może nie będziecie widzieć. A ja nie wiem, jak to jest. Ciekawe, gdzie jest ta kaczuszka z letniego chlapania. Z tego wczytywania ekranu. A jeżeli wy nie robicie tych zadań, to ja was bardzo zachęcam do robienia tych zadań. Mam nadzieję, że tym razem się nie wyłożę tak jak na jednym z odcinków. A nagrywam już w ogóle odcinek z 10 sezonu? Powiedzcie mi, ok? W komentarzu mi napiszcie, czy już nagrywam w 10 sezonie. Bo sam już nie pamiętam, tak długo nie nagrywałem.
O i tak wam powiem, jeżeli jeszcze nie piszecie w komentarzach, bo myślicie, że ja tego nie sprawdzam czy coś, to ja naprawdę to sprawdzam. Jeżeli coś napiszecie, to na subskrypcjach, powiedzmy w dzwoneczku mam powiadomienie. Wow, wow! Boże, ja muszę uciekać. Wow, nie, serio? Nie zauważyłem, dobra. Muszę sobie przestawić coś, dobra. Ej, to było śmieszne. I teraz się... Gdzie jest... Poczekajcie, bo ja muszę jeszcze raz się przeczytać to zadanie, no bo wyzwania 14 dni lata. Znajdź małą gumową kaczuszkę w miejscu ukrytym na ekranie wczytywania letnie chlapanie. No to teraz czekajcie. Może to jest tam na tym trzecim, tym, pod parasolem chyba jest ta kaczuszka. Albo... Nie no, według mnie jedyne słuszne miejsce, które tu widzę, to jest pod tym parasolem, ale teraz... A to jest obok leniwej laguny chyba. No to... Wiecie co, żeby nie było tak trudno, to zmienię na naparzankę może. Później może zagramy to, ja tego nie grałem, więc wiecie. Ale ja chcę, to na naparzance zrobimy. Nie będę grał całej naparzanki, bo nie chcę przedłużać, więc zobaczymy, czy mi się uda. Od razu będziecie wiedzieli, gdzie jest gumowa kaczusia z tego. Więc nawet jeżeli nie macie tego ekranu wczytywania, no tam albo jeszcze gdzieś tu obok. Ale ja myślę, że pod parasolem tam. Więc my sobie polecimy. To jest gdzieś tu. To jest gdzieś tu. My sobie tam polecimy. Sprawdzimy. Wiecie co? Zrobię krótkie cięcie i widzimy się, jak już tam będę. Dobra.
Dobra, my już tam lecimy. Więc no. Jesteśmy już po przerwie, lecimy sobie tam, gdzie mamy. I zobaczymy, czy dobrze pomyślałem. A jeżeli nie, to najwyżej nie będzie poradnika. Albo będę miał fajny pomysł na nazwę odcinka. Bo to jest gdzieś tu i... Poczekaj. Nie wiem, czy dobre miejsce to jest, ale mi się wydaje, że to tu jest. No bo tak to wyglądało, jak to miejsce właśnie. No to jednak nie ma tutaj kaczuszki. Jeszcze zobaczę płot. No nie ma tutaj. Ale gdzieś musi być ta kaczuszka. Więc jej poszukamy. Wiecie co? Zrobię cięcie, jak znajdę, to wrócę. A jeżeli nie znajdę, to zobaczymy się. No dobra, wyszedłem z gry, no bo nie znalazłem, więc spróbujemy może jeszcze raz. Ale ja naprawdę nie widzę. Jeżeli widzieliście, to naprawdę napiszcie, że widzieliście. Jeżeli ktoś dotrwał w ogóle do tej minuty, no to niech napisze hashtag dotrwałem. I tak pewnie nikt nie napisze, więc... Ej, no naprawdę ja nie wiem, gdzie to jest. Dobra, no co... Ej, no ja nie widzę tego tak totalnie. Full totalnie widzę. No bo tu są te deski. A może to nie to miejsce? Nie no, to na pewno przy leniwej lagunie.
A wiecie co? To zobaczymy jeszcze raz, gdzie jest takie miejsce. No bo ja naprawdę nie mogę znaleźć. No to wiecie, no to widzimy się w kolejnej. Dobra, jesteśmy już w grze i pomyślałam, że to może jest tu, no bo tu też jest takie z leniwej laguny, ale coś mi się nie wydaje. No, coś mi się tak nie wydawało właśnie, no bo popatrzcie, to w ogóle inaczej wygląda. Zobaczę może tam na górze. Tu wyżej może będzie. Bo może to też tu. Nie, to na pewno nie. To musiało być tam. Tylko albo ja jestem ślepy, albo nie wiem. Naprawdę, napiszcie mi w komentarzach, czy widzieliście. A jeżeli nie znajdę, to nawet powiem, napiszcie w komentarzach, gdzie to było. Bo ja myślę, że zagramy, że poszukam w tej rundzie i następną rundkę taką zagramy szybką. Polecimy na Tildety i zobaczymy. No dobra, nie na Tildety, a chociaż na ten mega market. No bo ja naprawdę nie wiem, gdzie to może być. Ja naprawdę nie wiem. Może to nawet... Ej, a może to nawet tam nie jest. Bo ja naprawdę nie wiem, gdzie to może być. No bo tam czasami jest skrzynia. Ej, ja naprawdę nie wiem. Jak zrobiłem wszystkie zadania, no to ja nie wiem, czy zrobimy to zadanie. Jeżeli nie zrobimy, to ja sam je zrobię. No bo inaczej to nie ma sensu, żebym cały odcinek spędził na to. Jakbyście się pytali, dlaczego na parzance, to tylko dlatego, że tutaj mamy odradzanie się i jak nie znajdę, to po prostu wyjdę, no bo nie mamy tu nic do stracenia.
A nie słyszałam, żeby robili coś, że za wychodzenie z naparzanki się dostaje bana, więc... Albo to ja jestem ślepy, albo przez nagrywanie mam po prostu takie lagi, albo ja naprawdę nie wiem. My się tu znowu przeniesiemy i poszukamy. To mogło... Poczekaj. Ej, to chyba nie jest tu. No bo tu jeszcze była taka głowa, co nie? Ale naprawdę tego nie widzę. No bo to jest raczej tu, no bo tu jest takie o, więc nie ma co, to musi być tu. Ale ja po prostu tego nie widzę. Pewnie ja po prostu tego nie widzę. Wiecie co? To ja opuszczam rozgrywkę. Ja naprawdę nie wiem. Zrobię to chyba poza odcinkiem, no bo widzicie, nie mogę znaleźć totalnie. Ja to po prostu zrobię poza odcinkiem. Pewnie wyszukam na internecie. No, widzieliście, tam jest taka twarz. Dobra, to my idziemy na solo. Ale nie, powiedziałam, że zna to, dobra. A nie, to są oddziały. A to zobaczymy, o co w tym chodzi. Nawet, a przeczytam sobie tylko. Czas. Aha, czyli to jest coś takiego. Dobra, zobaczymy sobie, jak mi pójdzie. No, a ja w ogóle nie wiem, czemu nie ma dźwięków gra. A chyba wiem już. A dobra, ja wiem, czemu gra nie ma dźwięków. Dobra. Ja chyba wiem, czemu nie ma dźwięków, ale zobaczę. Głośność. No, to ja nie wiem jednak. Ja jednak nie wiem. O Boże, i mamy tylko jednego impulsa. A nie, dwa. A, czyli mamy nieskończone. Ło.
A ja nawet nie widzę, gdzie są deski, nawet nie wiem. A ci mi każą znaleźć deskę. Ej, no gdzie mogą być deski? A bo... Naprawdę. A ja sobie polatam. A co, nie mogę? Polecę na Neo Tilted. Jeżeli mi pozwolicie. 4, 3, 2. Wow! A ja nawet nie wiedziałam, że to tak szybko lecie. A to ja muszę mega szybko tam sobie... Tam. Ej, to dla jednej osoby prawie niemożliwe jest. Ale dla jednej osoby to jest przecież niemożliwe. I o ja, jeszcze można stracić tą deskę, co nie? O Boże. I nie gadajcie, że ona zadaje 100. A nie, ona zadaje normalnie. O Boże, dobra. To była chyba nasza ostatnia gra na dziś. No bo ja nawet... Wiecie, jak trudno tu się samemu gra? I tu od razu burza idzie. A, to już wiem, dlaczego to jest takie trudne. O Boże, już wiem, czemu to są oddziały. Bo przecież samemu tego się nie da przeżyć. Dobra. A ja nawet nie wiedziałem, że tak jest. Dobra, to szóste miejsce miałem. No i to dobrze poszło. No dobra, to do zobaczenia. No, wyjdę tylko i za chwilę będziemy się żegnać. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to łapkujcie, a jeżeli nie chcecie żadnego przegapić, to subskrybujcie ten kanał, żeby otrzymać powiadomienie, jak wrzucę, no, odcinek pewnie w sobotę w tym tygodniu. Dobra, to do zobaczenia, cześć i pa pa!